I witam Was, kochani, w Aldim. Pójdziemy popatrzeć na półki sklepowe. Zobaczcie, jakie mamy ciasto na croissanty w takiej puszce. 6 zł kosztuje. Produkt wegański. Tu macie instrukcję. A tu jeszcze jest jakiś... O, tu z kolei zobaczcie, na bułeczki. Ciasto na bułki. Fajne mamy tutaj soki. Czerwona pomarańcza z cząstkami. Czerwonej pomarańczy z cząstkami. 10 zł taki sok kosztuje. Ja bardzo lubię taki z cząsteczkami miąższu. Tu mamy z kolei mango marakuja smoothie. 14 zł. Tu jeszcze jest jakiś smak. Truskawka. Tutaj mamy również wegański produkt, pasta kremowa, czosnek zioła za 6 zł. Ciekawe, czy jeszcze inne smaki są. Szczypiorek jest. O, szczypiorek. I chyba więcej nie widzę. Czosnek zioła. O, tu jeszcze jest papryka. Takie gotowe lunchboxy. Zobaczcie, ile nasionek. Opakowanie zawiera widelec i saszetkę z sosem. Taki lunchbox kosztuje 12. Tu jakaś pasta wegańska. Chyba nikt tego nie kupuje. 9 zł. Zaraz zobaczymy tutaj, co jest na opakowaniu. Pasta roślinna z białkiem z grochu i białkiem z soi. Odpowiedni dla wegan. Olej rzepakowy, woda, skrobia, błonnik z bambusa, błonnik z grochu, białko grochu, cukier, białko sojowe, sól, naturalne aromaty, aromaty zagęszczone, sok z cytryny. No i tak to wygląda. Smalczyki takie, smalczyk wege z boczniakiem, paprykarz z kaszą jaglaną. Tu jeszcze mamy z jabłkiem, cebulką. 6,29. Idziemy sobie dalej. Zobaczymy, co ciekawego jeszcze znajdziemy. Wafle kukurydziane 3,49. Zobaczcie, jakie ładne praliny w takiej puszce z Mozartem. 40 zł takie praliny kosztują. Borówka leśna 8,49.
Takie mamy fajne maty dla psów. Silikonowa mata do lizania dla psa 20 zł. Można jakieś tam paszteciki, jakieś tam, wiecie, karmy takie pieskowi tutaj rozłożyć i on sobie to będzie miał po prostu zajęcie na dłuższą chwilę. Także macie takie dwa kolorki. I tu mamy kompaktowy osuszacz powietrza, patrzcie. 65 W, zbiornik na wodę, automatyczne wyłączanie. Jest czarny i jest taki biały. 190. Tu jest fajna podstawka pod tablet. Podstawka drewniana. Tu jest jeszcze taki kolor ciemniejszy, 25 zł. Obrotowa lokówko-suszarka za 90 zł. I tu mamy taką lampę UV do paznokci. Jeżeli ktoś sam sobie w domu robi paznokietki hybrydowe, to za 80 zł. I tutaj mamy akcesoria sylwestrowe. Patrzcie, jakie okulary. Te akcesoria są wszystkie w cenie 5 zł. Co tu jeszcze mamy? Takie bombeczki, kule. Tu mamy konfetti. Co tu jeszcze jest ciekawego? Tutaj girlanda taka. O, zobaczcie. Takie trąbki. Tutaj bransoletki, nie, okulary. Okulary takie świecące w ciemności. Tutaj mamy, nie wiem co to jest. Taka bransoletka chyba jakaś. Nie, to takie po prostu patyczki świecące. Jeszcze balony mamy oczywiście. Baloniki złote. Tu jeszcze jakieś konfetti. Także sporo tego. O. A spójrzcie, jest urządzenie takie do zgrzewarka do pakowania próżniowego. Fajna rzecz.
To kosztuje 60. I od razu też mamy folię do zgrzewarek. Taki trzypak kosztuje 10 zł. Fajne to urządzenie, naprawdę może być przydatne w domu. Frytkownica taka duża, podwójna frytkownica na gorące powietrze. 340 zł. 10 programów frytowania. Wyjmowana przegroda, maks 200 stopni Celsjusza. No i obsługa dotykowa. Wygląda fajnie. I tu jeszcze mamy taką z kolei wielofunkcyjną frytownicę na gorące powietrze. Ta kosztuje 350. Myślę, że można, zobaczcie, też inne rzeczy w niej upiec oprócz frytek. Zobaczcie, jakie ładne czapeczki są. Bruno Banani, 40 zł. Ładny kolor, taki miętowy. I jeszcze są takie granatowe. I jeszcze takie rude. A słuchajcie, są też do tego szale w tych samych kolorach. Szale kosztują 50. Tu jest, o, do tego rudego. Można sobie fajny komplet stworzyć. I dla pana również. No, pani też może, zobaczcie. <laughs> Od razu dwie wersje, i damska, i męska. Także to jest taki komplet, można sobie stworzyć i dla kobiety, i dla mężczyzny. Patrzcie, jaka fajna lampa podłogowa. Za 80 zł. Pewnie taka do złożenia. Ciekawe, jaką ma wysokość. Chciałabym gdzieś tutaj znaleźć. O, tu będzie z tyłu. Dobra, mamy. Ona ma ile? 1,26 m, tak? 126,5 centymetra. I tu jest lampka taka podszafkowa. Lampa podszafkowa LED. Tak wygląda. I na półce, gdzie my tutaj możemy, zobaczcie na obrazku, coś takiego. Cena 50. Zobaczcie, jakie zabawne akcesoria. Sitko odpływowego zlewu z taką kurką.
Sitko odpływowe do zlewu. Tu mamy jeszcze takie, gdzie to było? Żabki, o, patrzcie. Żabki są. Te akcesoria wszystkie kosztują, moi drodzy, 10,99. Tu jest taki kameleon. Czyścik do odpływów, a też sprytna rzecz, patrzcie. Fajne te akcesoria. Tu jeszcze mamy... Co tu jeszcze mamy? Minutnik kuchenny. Albo jeszcze tu coś mamy. Zobaczcie, jakie śmieszne. A fajne to. To są takie, służy do regulacji odpływu pary. Fajne, nie? Takie do garnka, żeby był lekko rozchylony. Czy coś jeszcze fajnego znajdziemy? Tu jakieś są szczoteczki. Precyzyjna szczotka kuchenna. KO. Można wyszorować. Co tu jeszcze ciekawego? Chyba to wszystko z takich rzeczy. Taka krówka. Oj. Minutnik krówka. Spódnica lub shorty skórzane 40 zł. Tu mamy shorty. Spódnica jest też, już Wam pokazuję. Taka. Sukienki damskie takie a la welur. No ciężko to nazwać może welurem, ale taki materiał trochę pluszowy. Poliester, elastan. Sukieneczki kosztują 70. I tu jest jeszcze wersja dla puszystych pań. Duży rozmiar. Też ładna. Lubię takie dekolty, wiecie, jak są takie właśnie na zakładkę. Lampa, kula świetlna LED. Ale fajna, też taka sylwestrowa. Można imprezować, słuchajcie. Tutaj mamy jakieś gry imprezowe dla dorosłych za 20 zł. Zgadnij, co to. Gra towarzyska dla kreatywnych bystrzaków. Miasta, kraje, rzeki. No to coś pewnie na zasadzie państwa miasta, podejrzewam. Nie ma rzeczy niemożliwych. Niesamowite historie. Bądź szybszy. Może nie powinnam tego reklamować, ale zobaczcie, jakie piwo. <laughs> Jakie opakowanie eleganckie, świąteczne, a jakie rodzinne. To jeszcze mamy takie.
No, śmieszne. Takie piwo 9 zł. 8. 9, 8. Bardzo Wam, kochani, dziękuję za to, że jesteście, że oglądacie. Serdecznie wszystkich ściskam, pozdrawiam. No i do zobaczenia.